Pokój i dobro.
Pokój dobro.
Pytanie Jasia do Jana.
Poczułem się, jakbym to ja otrzymał to pytanie.
Czyż i wy chcecie odejść?
Tak, bo czasami takie pytanie pozwala zobaczyć, że może nie do końca coś jest i u mnie. I to mnie zaprasza do czegoś wspanialszego.
Jezus jednak otrzymał odpowiedź. Panie, do kogoż pójdziemy?
To słabość czy wielkość człowieka być zależnym od Boga, bo tak jak bycie niewolnikiem.
Wydaje mi się, Jasiu, że jeśli w tobie jest pełna świadomość swojej wartości, o tym, kim jesteś, jakie masz dary, talenty, ale też i wady i słabości, to nie będziesz nigdy nazywał tego niewolnictwem, a oddaniem się, zawierzeniem, radosnym powierzeniem się.
Aha. No mam trochę. Oj, też mam. No tak, zasadnicza różnica.
Bo kto kocha, nie powie, że jestem niewolnikiem, ale drogim synem i córką.
A w końcu ta zależność staje się radosną pewnością, że nie jestem sam.
Dokładnie. Nie jesteś sam. Zapraszamy na następne spotkanie.
Zapraszamy.